Co jakiś czas powraca temat tego, czy w okresie okołoświątecznym sklepy wielkopowierzchniowe powinny być czynne krócej, czy w ograniczonych godzinach. Sprawa ma dwie strony medalu. Pracując na co dzień często nie mamy czasu na zrobienie zakupów, możemy więc to zrobić na przykład w Wielką Sobotę. Jednak byśmy my mogli robić zakupy w wolnym czasie, ktoś musi pracować. Forum Młodych PiS uważa, że handel w Wielką Sobotę powinien być możliwie szeroko ograniczony.
Osoby pracujące w sklepach wielkopowierzchniowych, ogólnie w sklepach handlowych to przeważnie są kobiety. Kobiety, które mają rodziny, kobiety, na których barkach i karbie spoczywa lwia część przygotowania do świąt. Dlatego apelujemy do mieszkańców Szczecina o tą solidarność, o ludzką empatię, żeby nie tylko oni, ale żeby także te kobiety pracujące, a także pozostałe osoby pracujące w sklepach, placówkach handlowych, żeby również mogły spokojnie przygotować się do świąt.
Praca w czasie świąt uniemożliwia mieszkańcom przygotowanie się do świąt oraz wzięcie udziału w sakramentach, które odbywają się zarówno w Wielki Piątek, jak i Wielką Sobotę. To szczególnie oburza młodych polityków.
Po tej godzinie już ani nie można poświęcić tych pokarmów. Kobiety wracają do domu gdzieś o godzinie dziewiętnastej. Tutaj problem zwłaszcza dotyczy tych, którzy prac-, mieszkają na prawobrzeżu, a pracują tutaj, bądź odwrotnie. Dojazd do domu to jest godzina półtorej. Następnie przygotowania do świąt, co skutecznie uniemożliwiają także uczestniczenie w Wigilii, w tri-, Wigilii świę-, święta nadejścia, wtórnego nadejścia Pana Jezusa.
Apel jest więc dwutorowy. Z jednej strony do przedsiębiorców, by ci ograniczyli godziny handlu, z drugiej strony do mieszkańców, by ci wykazali się solidarnością społeczną i w Wielką Sobotę omijali szerokim łukiem dyskonty i galerie handlowe i oddawali się zadumie i przygotowaniu do świąt.
Wielkiej Soboty, ale dotyczy także wolny niedziel, a także innych dni świątecznych. Jest ustawowo dwanaście dni świątecznych wolnych od pracy, no ale tych katalog tych świąt, które można byłoby poszerzyć, jest znacznie większy. Nie wspominając już o niedzielach. Niedziela, która wedle przykazań kościelnych jest dniem wolnym od pracy, dniem, którym należy, dzień, który należy święcić, no a u nas się pracuje.
Czy ktoś posłucha apelu młodzieżówki? Patrząc na tłumy i kolejki w centrach handlowych, zdaje się, że sprawa nie będzie prosta. Młodzi zaznaczają także, że również w niedzielę handel powinien być ograniczony, tak jak zrobiły to Niemcy, Norwegia czy Szwajcaria. Różnice gospodarcze to według Forum Młodych nie ma żadnego znaczenia.